<laughs> Siema widzowie, witam ponownie w grze Slendytubbies dwa.
O, ci znowu się zrespiło.
E, oprócz Tobaja mamy dwóch nowych gości. Lechu, który kręci się na Tobaju jak pojebany. I Wiktornex, który jest Freddy F NAF.
Ho, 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 ho.
Nie, ale wiecie, co jest śmieszne? Stoję na Tobaju, to też obraca on mi kamerę, nie? Jak ja stoję na nim.
E, dzień dobry, nazywam się Toba, jestem kręciołkiem.
Dobra, idziemy szukać kremu.
<laughs> Taksówka.
To jest.
O, e, to jest, to, to, Tobaj, Tobaj, wróć, wróć, wróć. Minąłeś, minąłeś. Po lewej.
No tu jest.
O, nie wiedziałem, bo ja miałem.
Może...
Ja jestem twoją kamerą dosłownie.
No kurde.
<laughs>
Ej, da, zróbcie trójk ten, na, to jest
No.
Teraz, teraz...
nami, ale chu...
Zróbcie trójkąt, co... Czemu miałem wrażenie, jakby to chciał powiedzieć, zróbcie trójkąt, kurwa, to jest. Jak ktoś zdech.
Jak to?
Okej.
No kolega z Lecha, jestem kamerą Lecha.
Ja nie wiem, czy, nie wiem, czy
<laughs>
Czekaj, nie, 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 czekaj, czekaj, stójcie tam,
zdech.
A to jest.
stójcie tam.
Nie wiem, czy zdech, czy wyszedł.
Nie, stójcie, stójcie, chodźcie, wracajcie, wracajcie, chodźcie, chodźcie.
Wydaje mi się, że wyszedł.
Kurna, nie obracaj mną.
O, kremik.
Chodźcie.
<laughs>
Bo nie wiem, czy on, ona tam jest.
Stańcie tu, ej, stańcie tutaj, stańcie tu, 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 tu. O tu.
Lolo.
No weź skocz.
O tu, tu, tu.
No. No.
On tak łatwo zbieramy te kremiki, ta mapa jest zjebana.
<laughs> Dawaj, idziesz.
Kurde.
Ja widzę, wy tam robicie...
Wiktornex schodzi do nas.
Nie, nie idę. Widzę, że wy tam robicie jakieś zabawy seksualne.
Jesteśmy kur... Nie, jesteśmy dosłownie wieżą Eiffla.
Gdzie ona jest?
Mam fajne widoki, ej. O, ktoś goni.
O.
Czy ona nas goni?
Eee, Wiktornex, idziemy do ciebie.
No kurwa.
Cześć.
<laughs> No hej, za tobą. Popatrz się za siebie.
Ja...
Ja, jak tam kamerki? <laughs> Jak sytuacja na horyzoncie?
Wy wyglądacie, wy wygląda, wyglądacie, jakbyście w powietrzu biegali u mnie, nie?
Czysto.
Jak noktowizję mam.
<laughs> To screamery.
Czekaj.
Ej, ta mapa jest za łatwa zdecydowanie. Przecież ja tu widzę od
No jest.
W sensie, w sensie ja bym trochę poprawił tę mapę i dodał granicę.
razu z pięć kremik.
Oj tak, bo to jest za
Bo ta mapa byłaby zajebista, gdyby była yy,
No, ja, ja to nie wiem gdzie.
mała.
mała.
Widziałem kremik. Nagle mi zniknął sprzed oku.
Spoj.
Goni mnie.
Pozdrów Lale.
Dobra, yy, proszę państwa, właśnie jesteśmy świadkami tego, jak Wiktor yy, Nex umiera.
Nie, nieprawda.
Wam
Nieprawda?
Dobra, idzie,
gałęzia.
Prawda?
dobra, idzie, dobra, idzie do ciebie ta wesoła kompania na ratunek.
Kurde, walczmy z Lalą tak, walczmy tak z Lalą.
Dobra.
Kurwa.
Lechu z***ałeś.
O kurde.
O tu, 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 o tu, tu, tu.
Ona wchodzi na te skały, czy nie?
Haker.
Haker!
Tak.
Haker! Ola, Ola Skibiris Pachoras.
Kibi.
Skibidi.
Tak.
O nie, zepchnął mnie.
To za zabawnie wygląda.
Eee, za nami!
Eee, o, goni mnie, goni mnie.
Biegnij, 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 biegnij.
Ty mi przemijasz tą kamerę, what the fuck?
Kto jest nade mną?
Oh shit, biegnie!
Gdzie? O
No
No co?
kurwa.
za nami! Uciekaj!
Ej, czemu jestem w teksturze?
Nie! Skały mnie bugują.
E!
Skały,
Kurde, tak...
Dobra, poszła za tam.
skały mnie trolują.
Trulululu. Taksówko!
Ej, pa panowie, ja odkryłem chyba noclipa.
Jak no? Co?
Ej, tak...
Jestem w skale, a ona się gapi na mnie.
Jak w skale jesteś?
No tutaj.
Ej, ona na serio.
Skałę po prostu, gościu, nie rozumiem. Czego nie rozumiem?
No. Ja jestem w skale tutaj, obok niej.
Pomijam. O, tu też jest zepsuta skała, też sobie mogę wejść na skałę.
Ej, Redowski, chodź do nas. E, podskoczyło.
O.
Chwila.
E, ona stoi na tej skale, gdzie ja jestem w środku.
No to panowie, z***liśmy grę.
No to szukamy kremików.
Ja to wszystko zgliczuję dosłownie, naprawdę.
Lechu, czemu na dosłownie każdym, w te, nawet w T F-ie znajdziesz jakieś głupie exploity, <laughs> zepsujesz każdemu grę. No to co i to mi zepsuje?
Nawet Stupidest dużo znajduję glicze, więc wiesz.
To jest informatyk, ile ty się dziwisz?
Panie Lalo, czy pani chce coś opowiedzieć?
Okej.
Dzień dobry, chciałem powiedzieć, że bardzo fajna pogoda dzisiaj, tak naprawdę.
O!
Ruszyła się!
Dobra, goni.
Kogo?
Yy, to Baja albo...
Nie.
Tak, to Baja goni, no.
Lechu, wracaj do swojej kochanki. Wracaj do swojej kochanki.
Ona stoi...
Jestem Sigmą, kurwa.
Ona stoi w miejscu. A nie, biegnie w moją stronę.
No.
Um,
Mam jeden do maksuję.
Skakuj na mnie. Na plecy.
here we go again.
Chuj, kurwa.
Czy ty się znowu zjeb... Boże, wpieprzyłeś w skałę?
E, teraz chyba pod mapę wleciałem.
O, jedziemy, biegnij.
Jak pod mapę wleciałeś?
Ty biegniesz w jej stronę?
Nie bo...
No, a ona się na mnie gapi.
Nie bo... Nie, ona jej tutaj nie ma nawet.
Jak wleciałeś pod mapę?
No co ja mam powiedzieć? Były niewidzialne schody, potem wpadłem pomiędzy schody i jestem pod schodami.
Dobra, szukamy kremiku.
Kolega zepsuł grę.
Um,
Jak zawsze.
Czy ty jesteś...
welcome.
<laughs>
Welcome.
Welcome to...
No hej. Zepsuliśmy Teletubisia.
Nawet nie, redowsky, czy to wejdziesz, bo to są schody niewidzialne.
E... E.
Ja nie we... Ja nie we... <laughs> To bye. Dobra, po prostu, po prostu weźmy skończmy tą grę, bo nie sądzę, żeby Lechu się odbugował.
Ostatniej nie mogę go A D H D po polsku, ale...
O, kremik!
Jej, kremik.
Jeszcze jeden.
One cream! Oh my fucking god.
Jeszcze. Tu jest. Biegnie.
O.
Blisko mnie? No.
No cześć, słodziaku.
No.
E!
Cześć słodziaku, mogę telefon?
Patrz, patrz na taktykę, patrz na tą taktykę, czekaj, stary, stary.
Nie, sorry, masz tylko mordę.
Weź, weź daj mi ją na mnie.
Ale screamer, o, aż się wystraszyłem, aż się zesrałem.
Dosłownie movement jak w Ultra Killu dosłownie.
I patrz, wystarczy, że się kręcisz, kręci w gówno, jak, jak gówno w przeręblu. Kurwa, gdzie jest ten kremik?
Zjadłem.
Nie wiem.
Sprawdźcie pod nogami, czy nie macie, albo w czterech literach.
W dupie?
Mhm.
Patrzę, czy na pewno.
No gdzie jest ten kremik?
No ja tu wszędzie te naokoło patrzyłem tereny, więc dziwne, że nie mam nigdzie.
A byłem na jednym miejscu, które nikt nie odwiedzał, więc to wie...
Czyli, czyli...
O, znalazłem.
Może gdzieś w środku.
Masz? Yeah!
Let's go! Yeah!
Spróbuję zrobić windę tego w, czterech ludzi.
O, trzeci.
Redowski, Redowski.
Na głowie będzie po kolei. Redowski będzie na dole.
Zaraz przyjdzie i nas zabije.
Słucham cię.
Widzisz moją twarz?
Teraz ktoś skoczy na Redowskiego.
No, masz weeda na w tym. W mordzie.
Ej, to was spróbuj teraz skoczyć na Redowskiego.
No.
Myślałem, że to będzie Andrzej Duda autentycznie. Myślałem, że to Andrzej Duda.
W sensie, stary, popatrz, popatrz się na te drzwi. Przed nami.
No nie zmieścimy się.
No nie zmieścimy się.
Ej.
Ten plan nie wypali, bo mapa jest zamknięta.
Kremówka.
<laughs> Kremo!
Kremówka!
Go... Co to goni nas, kurwa, zbutowany papież, czy co?
Ej, weźmy to na cztery.
Idę w drugim kierunku.
E, słyszałem piłę.
No, widzę właśnie. A ja?
Niech do was... Niech piła będzie z wami.
Nie słyszę nic kompletnie.
<laughs> e, wiktornex nie rusza się, bo on chyba za tą ścianą stoi.
I ten... Lubi?
Bo stoi. Taki spoiler.
Tak?
No idź tam, redowsky. No, idź.
Tak?
What the fuck?
Ale ja nie wiem, czy mam iść tymi drzwiami, czy mam kurwa spaść?
No idź, kurwa.
No to ty leć.
O nie, jednak słyszę tą piłę, nie, nieważne.
No właśnie mówię o tym.
Nie, nieważne.
U mnie blisko.
Szczerze nie wiem.
Ej, goni nas! Goni nas! Kurwa, gdzie tu wyjście?
Siema.
Zniknął go. A co ty zdechłeś?
Ej, za tobą jest!
O, ty.
Się robi tutaj tak, tak.
W sensie można go zbejtować teoretycznie.
Ktoś chce Dipsiego?
To, to baj, to bajon jest teraz za mną.
Bo jak w tych framugach spacją, to zobaczysz.
O nie. Eee, koledzy, mam chyba trochę prze...
Ta.
Oj, tak mam prze... Nie żyję.
Idziemy do niego? Idziemy.
Nie żyję.
Ej, co do mnie wykorzystujesz?
<laughs>
Wyżej w ogóle. O ja pitole.
Hmm. Zbierzemy te kremiki, czy...
O. Co mu się stało?
No.
Jeszcze chyba mam pomysł na tytuł filmu.
Co mu się
Co ja?
<laughs> Lechu psuje grę.
stało?
Ej, może mi się uda to powtórzyć.
Chodźmy po kremiki.
Ui!
O, to jako pierwszy, to mi się nie, ty idź.
To jest trudne, ale to...
<laughs> Nie, ty idź.
Ło!
O, <laughs> o to mi chodzi.
Ty masz więc...
Ej, bo on tu idzie, on tu idzie!
Chowajmy się.
Mój kurde Boże, piła, odczep się od mojej dupy. No ja pierdzielę.
Mam wrażenie, że on lubi twoją dupę.
Mam mu odlecieć do ciepłych krajów?
Nie masz mu zrobić dziecko, co?
Czy możecie przestać być gejami przez jeden moment? Nie, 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 goni mnie.
Dobra, nie chciałem. Wiesz, jakby co, tam, tam nic nie ma. O. Yy, Redowski, ja cię znajdę. Dobra, nie trolujemy osoby, które tak.
Nie mogę wyjść. To na dole.
Jej, mam tu kremik ostatni.
Ui.
O, a dosłownie zdechłem w tym samym momencie, kiedy zebrałeś ten jebany kremik, bo się zbugowałem w framudze.
Powiem. Dobra, na koniec powiem tak. Na koniec powiem tak. Redowski, jesteś ciu... M. Dziękuję.
Nie mogłeś tego normalnie powiedzieć, jesteś tak głupi.
Nie, chciałem to jak, żeby tego montażysta Redowskiego tak wytnął, takie...
Nie było śmieszne. To było.
Wiem.
Kurde, no ja! O matko, jaka mina! Miłosz, weź zdejmij tą maskę. <laughs> I weź pokaż ją późno, oj.
I wear a mask.